Cześć! W zeszłym roku testowałem dla Was Volkswagena I D trzy i wtedy już wiadomo było, że I D cztery nadjedzie jakieś pół roku później i oto ten moment. Pierwsze egzemplarze dojechały do Polski. Dzisiaj przyjrzymy się temu modelowi z bliska i podzielimy się wrażeniami. Oto najnowszy i póki co największy elektryk Volkswagena, który ma w stosunku do I D trzy rozmiar większą nazwę, rozmiar większy nadwozie i daje producentowi, kto wie, może też rozmiar większy nadzieję na to, że skojarzenie Volkswagen, samochody elektryczne stanie się jeszcze mocniejsze. Tylko że mamy tu też auto, które w stosunku do I D trzy wygląda jak o rozmiar większa matrioszka. Czy to podobieństwo to zaleta, czy wada? Zapraszam na test. I D cztery rzeczywiście został zbudowany na tej samej platformie co mniejszy I D trzy, co zdradza między innymi praktycznie ten sam rozstaw osi dwa siedemdziesiąt siedem. Co ciekawe, pomimo to obydwa auto wyglądają zupełnie proporcjonalnie, chociaż S U V I D cztery jest od miejskiego I D trzy o ponad trzydzieści centymetrów dłuższy i z wynikiem cztery pięćdziesiąt osiem przybija o siedem centymetrów na przykład nowego Tiguana. Wygląd auta jednoznacznie zdradza jego elektryczne pochodzenie. Widzimy wielki jednolity zderzak, prawie bez otworów, reflektory I Q Light i oczywiście ledową linię, aż do nowego płaskiego logo Volkswagena. Solidny prześwit, wysoko poprowadzona maska, relingi, wielkie nadkola przystosowane nawet do dwudziestojednocalowych kół. To wszystko daje odpowiedni efekt masywnego, poważnego auta.
To teraz moja kolej. Jak na suwa przystało, dolna część nadwozia jest pokryta takimi plastikowymi listwami. Chronią one dolne części drzwi, nadkola. Jak popatrzymy na bok tego auta, widzimy linię okien, która ucieka nam za słupkiem B delikatnie ku górze. Z kolei dach od tego słupka B idzie ku dołowi, a to sprawia, że możemy mieć pewne obawy co do ilości miejsca nad głową z tyłu. Ale to sprawdzimy za chwilę.
Z boku nie widać wielu finezyjnych przetłoczeń, wszystko zostało podporządkowane aerodynamice, jak również kształt i osadzenie klamek drzwi. Z tyłu widzimy kolejny LEDowy pas łączący wysoko osadzone światła trzy D z dynamicznymi kierunkowskazami. Martwi mnie trochę ta niewielkich rozmiarów i mocno pochylona tylna szyba. Podczas wrażeń z jazdy Kamil sprawdzi widoczność.
Dla mnie I D cztery to taki napompowany I D trzy z tymi swoimi różnymi detalami i elementami designerskimi. Wygląda nawet nieco przyjemniej. Z drugiej strony wiemy to na przykładzie Mercedesa, że taki efekt matrioszki nie każdemu musi się podobać. Skoro I D cztery ma być samochodem rodzinnym, to zacznijmy od bagażnika. Volkswagen deklaruje, że w podstawowym położeniu zmieści on pięćset czterdzieści trzy litry, a po złożeniu tylnej kanapy i licząc po dach aż tysiąc pięćset siedemdziesiąt pięć. Zatem można naprawdę sporo załadować. A jak już mówimy o obciążaniu tego samochodu, to opcjonalnie może on mieć hak i może pociągnąć przyczepę o masie do jednej tony. Zatem możemy się wybrać nawet na kemping z taką niedużą przyczepą kempingową.
W samym bagażniku może nieco przeszkadzać wysoki próg załadunkowy, zwłaszcza że mamy go po obu stronach, chociaż ten w środku możemy zniwelować, bo podłoga bagażnika ma regulowaną wysokość i w tym momencie owszem musimy wtaszczyć walizki do góry, ale już potem bez problemu je wyjmiemy. Pod tą regulowaną podłogą znajdziemy niewielki schowek, w którym bez problemu zmieszczą się wszystkie potrzebne w samochodzie akcesoria, jak trójkąt ostrzegawczy czy gaśnica i przede wszystkim osobny pokrowiec na przewody do ładowania. We wnętrzu bagażnika znajdziemy też dwa punkty świetlne, gniazdo dwanaście V i dwa haczyki na zakupy. Z przodu nie udało się niestety wygospodarować miejsca na dodatkowy bagażnik. Jest tutaj tylko dostęp do płynów eksploatacyjnych i do sprzętu.
Pierwsze, co robi ogromne wrażenie po wejściu do kabiny, to wielki szklany dach, który rozciąga się na niemal całą długość samochodu. Kabina to typowe dla elektryków wnętrze typu open space, czyli maksymalnie dużo przestrzeni z minimalną ilością tuneli czy wysp. To jest też ciekawy polski akcent, bo zespół designu wnętrz kierowany jest przez Tomasza Bachorskiego. Producent chwali się, choć w sumie nie wiadomo, czy jest się czym chwalić, że na desce rozdzielczej trudno znaleźć fizyczny przycisk. Są za to dotykowe pola, na przykład na kierownicy, co daje pewną namiastkę starej szkoły. Ekran, manetka wyboru trybu jazdy, kierownica, kształt deski rozdzielczej, a nawet takie drobiazgi jak sterowanie szybami z tyłu przy pomocy ekstra przycisku. To w dużej mierze znamy już z I D trzy.
Podobnie jak I D Light, czyli dodatkowy system oświetleniowy, który znajduje się tuż przed przednią szybą. On współpracuje między innymi z nawigacją w taki sposób, że odpowiednim sygnałem świetlnym daje nam znać, gdzie i kiedy mamy skręcić. Współpracuje on także z systemami bezpieczeństwa i z systemami obsługi głosowej. O wnętrzu I D cztery można powiedzieć, że jest bardzo uporządkowane, czytelne i tak przyjemnie obszerne. Tu wszędzie jest dużo miejsca. Pamiętam, jak czytałem komentarze pod filmem z I D trzy, że pisaliście, że jest tam bardzo plastikowo. A jak jest tutaj? Zobaczmy. No to tak, boczek drzwiowy jest dosyć miękki tutaj od góry. Potem jest podłokietnik, tutaj również nie zabraknie nam na pewno gąbki pod łokciem. Podłokietnik, a właściwie podłokietniki, bo zwróćcie uwagę, tu jest tak szeroko, że są osobne podłokietniki przy dwóch siedzeniach. Również jest bardzo miękki, nawet bardziej niż ten na drzwiach. On wydaje się być wąski, ale podczas jazdy w zupełności wystarcza, nie ześlizgujemy się z niego, nie spadamy. Więc tutaj jest fajnie. Góra deski rozdzielczej również jest miękka. Tu już poniżej tej listwy jest troszkę twardo, ale myślę, że nie ma się co do tego przyczepiać. Generalnie jest tutaj na pewno dużo więcej takich już miękkich tworzyw niż w I D trzy. W I D cztery jest też bardzo duży ten środkowy tunel, duży w sensie takim, że jest fajnie wykorzystany, bo mamy tutaj dwa duże miejsca, które możemy potraktować jako uchwyty na kubki. Te elementy możemy sobie wyciągać i odwracać, także możemy tu stworzyć sobie dowolną ilość w różnym kształcie przegródek, a możemy całkiem je wyjąć i z odsłanianego podłokietnika wyjąć taki podwójny cup holderek i wpasować go w to samo miejsce. Jakoś to się nam udawało już wcześniej zrobić. O, w ten sposób. A te przegródki możemy również zagospodarować sobie tutaj w środku. Poza tym, że ten schowek jest naprawdę duży, znajdziemy tu dwa gniazda U S B typu C i ładowarkę indukcyjną, która teraz bezprzewodowo obsługuje Android Auto i Apple CarPlay. Z tyłu miejsca jest po prostu ogrom. Nawet bardzo wysoki kierowca, ustawiając bardzo do tyłu fotel, nie powinien zabrać miejsca na nogi pasażerom siedzącym właśnie tutaj z tyłu. Jest bardzo duża przestrzeń jeszcze przed moimi kolanami przy metrze osiemdziesiąt wzrostu. Pomimo iż ja lubię ustawić fotel bardzo daleko, nawet trochę więcej niż by na to wskazywała sztuka. Jest tutaj też bardzo szeroko, więc trzech pasażerów, myślę, powinno z dużym komfortem móc tutaj podróżować nawet na dłuższą trasę. Oczywiście ten środkowy nie będzie miał aż tyle miejsca, co w, dajmy na to, jakimś wanie, ale nie powinien narzekać, zwłaszcza że architektura samochodu elektrycznego pozwoliła nam pozbyć się tunelu środkowego, więc podłoga w tej tylnej części kabiny jest również płaska. Zatem na nogi mamy bardzo dużo miejsca, na wysokości łokci również i ku mojemu zaskoczeniu nie spełnia się to, czego obawiałem się na początku testu, czyli niewielka ilość miejsca nad głową. Jest go tutaj naprawdę sporo. Myślę, że dwumetrowiec również dałby radę tutaj swobodnie znaleźć dla siebie wygodne miejsce. Nie brakuje też schowków. Mamy dwie kieszonki na tylnych siedzeniach, jedną taką większą, niższą i drugą taką na smartfon, tutaj tuż poniżej zagłówka. Możemy tutaj na przykład na jakiejś formie uchwytu ten telefon sobie ustawić i nie potrzebujemy już dodatkowego systemu inforozrywki. Zwrócę też Waszą uwagę na fakt, że mamy tu trzecią strefę klimatyzacji, przy czym nie bardzo ma ona skąd dmuchać, bo na słupkach środkowych nie ma nawiewów, są dwa nawiewy pod siedzeniami i trzeci między nimi, ale jest on bardzo nisko tuż nad podłogą, dlatego że ten omawiany przeze mnie z przodu tunel środkowy spływa bardzo mocno ku podłodze. Nad nawiewami są jeszcze dwa gniazda U S B C i gdyby zamienić je miejscami, już zyskalibyśmy te kilka centymetrów, już ten nawiew miałby trochę więcej sensu. Nie każdy jednak musi lubić jeździć z załączoną klimatyzacją. Ja na przykład lubię też czasami otworzyć sobie po prostu wszystkie szyby i pooddychać świeżym powietrzem. A w Volkswagenie I D cztery tylne szyby zjeżdżają całkowicie do drzwi, co jest dużą zaletą, ale kiedy to sprawdzałem, okazało się, że górna część tylnych paneli drzwiowych nie jest już taka miękka jak te przednie, więc tutaj troszkę kontynuacji tej jakości zabrakło.
I tu ciekawostka, tylne hamulce w I D cztery to hamulce bębnowe. Chodzi o to, że w większości sytuacji drogowych, kiedy trzeba zwolnić, to auto nie używa tradycyjnych hamulców, tylko silnika elektrycznego, który stawia opór, generując przy okazji prąd i doładowując baterię. W efekcie hamulce z tyłu nie mają za wiele pracy, przez co hamulce tarczowe szybciej by się zużywały. Z kolei bębnowe mają wystarczyć na cały czas eksploatacji samochodu.
Tylko teraz pytanie, co to znaczy na cały czas eksploatacji samochodu?
Bo kiedyś, w latach osiemdziesiątych chociażby, jeśli silnik miał łańcuch rozrządu, to niektórzy producenci, na przykład Mercedes, przewidywali, że rozrząd wytrzyma tyle co silnik. Czyli na przykład około pół miliona kilometrów, chociaż nie jeden przejechał dużo więcej. Dzisiaj pół miliona kilometrów brzmi dość abstrakcyjnie, chociaż jest też wiele przykładów na to, że jest to nadal możliwe. W przypadku tych hamulców bębnowych wydaje mi się, że są one całkiem przyzwoite. Zresztą zaraz to sprawdzimy. Jedziemy pięćdziesiąt na godzinę. Tak, śmiem twierdzić, że hamulce są wystarczające do tej masy. Do tego zadziałał system taki antykolizyjny. Przyciągnęły mnie bardzo mocno pasy. Nawet bym powiedział, że zaskakująco, bo tak jakby też przyciągnęły mnie tutaj z dołu, chociaż zazwyczaj ten naciąg pasa odbywa się, prawda, tutaj z góry. To, na co na pewno należy zwrócić uwagę, to to, jak niesamowicie zwrotny jest to samochód. Tutaj dane producenta to jest promień skrętu pięć przecinek sześć dziesiątych metra. Niesamowita wartość, jeżeli weźmiemy pod uwagę, znowu odniosę się do moich ukochanych Mercedesów, że dokładnie tyle miał Mercedes W sto dwadzieścia cztery, samochód, który uchodził za niezwykle zwrotny. I faktycznie I D cztery manewrowanie jest banalnie proste. Wpływ na to ma też całkiem niezła widoczność w tych ogromnych lusterkach zewnętrznych, w całkiem dużym środkowym, chociaż, chociaż ta tylna szyba mogłaby być trochę większa. W tym momencie jeszcze mam podniesione zagłówki, co na pewno nie pomaga, ale nawet nie chodzi o szerokość szyby, co o samą jej wysokość. Wydaje się, że jest ta szyba dosyć niska. Nie jest to oczywiście duży problem, bo samochód ma naturalnie system kamer trzysta sześćdziesiąt stopni, więc parkowanie nim nie stanowi absolutnie żadnego problemu. Bardzo przyjemnie działa odzyskiwanie energii, czyli ten, to rekuperowanie energii. O, w tej chwili coś, coś daje lekki rezonans. Zjechaliśmy na taką nieco gorszą drogę. Coś gdzieś tu delikatnie zatrzeszczało. Może to efekt jeszcze samochodu przedprodukcyjnego. W każdym razie to jedyny niepokojący odgłos, jaki dotarł do moich uszu, bo generalnie wyciszenie wnętrza jest bardzo, ale to bardzo dobre. To zasługa między innymi potrójnych uszczelek drzwiowych, które sprawiają, że do stu kilometrów na godzinę w zasadzie nie słyszymy nic w tym samochodzie. Możemy rozmawiać w nim szeptem z pasażerami. Powyżej stu na godzinę, gdzieś przy około stu dziesięciu, stu dwudziestu pojawia się delikatny szum wiatru, ale on nadal nie jest jakiś przesadnie dokuczliwy. Tak naprawdę bez problemu można nadal swobodnie rozmawiać. A w samochodach elektrycznych te hałasy naprawdę bardzo łatwo wychwycić, no bo w końcu nie słyszymy żadnego silnika.
Jadąc przez ten fragment nierównej drogi, zwróciłem też uwagę na to, że bardzo komfortowo pracuje zawieszenie. To resorowanie jest takie nieprzesadne i wszystkie nierówności wybierane są w typowy dla Volkswagenów sposób, czyli on jest dość sztywny, sprężysty, ale nie próbuje nam wybić zębów. A warto zwrócić uwagę na to, że mamy tutaj te opcjonalne, największe dwudziestojednocalowe felgi. Zresztą ich wzór jest taki, że wydają się być jeszcze większe, ale to już widzieliście na przebitkach. Poza wspomnianym przeze mnie już wcześniej I D Light, warto też zwrócić uwagę na to, że ten samochód ma bardzo ciekawy head-up display. Wyświetlacz przezierny nie dość, że oczywiście można modyfikować to, co on nam pokazuje, to on ma formę takiego jakby dwudzielnego ekranu. Na jednej stronie mamy prędkościomierz, w tym przypadku w tym momencie mam akurat ustawione też wykrywanie znaków drogowych, a po drugiej stronie jest w takim dodatkowym okienku widok na asystentów jazdy, na tempomat. No właśnie, przed chwilą musieliśmy się włączyć na taką główną drogę i wtedy pojawia się po raz kolejny to, co zawsze w elektrykach robi najlepsze wrażenie, czyli ten natychmiastowy dostęp pełnego momentu obrotowego. I właśnie, ile, ile go jest? Ile jest mocy w tym silniku? Przede wszystkim należy zwrócić uwagę na to, że I D cztery jest samochodem tylnonapędowym. Silnik jest z tyłu i napęd wędruje do kół tylnych. W naszym przypadku jest to ta najmocniejsza wersja z największą baterią, która daje nam według tego, co pokazuje licznik tutaj w tym momencie, około czterystu kilometrów zasięgu. Co ciekawe, już zrobiliśmy kilka kilometrów od wyjechania z salonu Volkswagena i ten zasięg nie maleje, zatem można realnie uznać, że może faktycznie być tych kilometrów trochę więcej. Przewidziana jest też do produkcji wersja z napędem na wszystkie koła, wówczas będziemy mieli drugi silnik elektryczny z przodu, no i ogólnie wtedy na pewno bardziej efektywnie wykorzystana będzie ta przestrzeń pod tą przednią klapą. Na razie jest to, co właśnie testujemy i efekt jest, wydaje mi się, całkiem przyzwoity. Pomimo tego, że mamy napęd na tylne koła, całkiem przyzwoitą moc i naprawdę niezłe hamulce, to raczej I D cztery nie jest samochodem sportowym i raczej nie ma co próbować nim jakichś bardziej sportowych wyczynów robić. To jest auto zestrojone pewnie, ale komfortowo i w tym, żeby próbować robić z niego samochód sportowy, na pewno przeszkodzi jego masa. W końcu to elektryk, ponad dwie tony na kołach, około dwa tysiące sto kilogramów w zależności od wersji. To jest taka wartość, przy której raczej nie mamy co liczyć na to, że będziemy mogli, e, pobijać rekordy na torach wyścigowych. Na koniec jeszcze dwa słowa na temat tego, jak działa cały system ten inforozrywki. Jest trochę inny niż w Volkswagenach, które znaliśmy do tej pory, ale wydaje mi się, że chyba główna różnica polega na tym, że jest ciut szybszy. No i oczywiście Z wyglądem bardziej eko w ten zielony kolor wpada. Wszystkie ustawienia są łatwo dostępne, żeby się do nich przyzwyczaić, nie trzeba też kończyć jakiegoś szczególnego kursu. A jedna rzecz, która jest inna, a na którą też zwrócił Wam uwagę już Zachar, to ten manipulator do zmiany biegów. On jest tak fajnie przyczepiony do tego pojedynczego zegara, który z kolei też jeździ nam razem z kolumną kierowniczą. To wszystko jest bardzo ergonomiczne i bardzo łatwe do zrozumienia.
Ten model trudno nazwać przełomowym z punktu widzenia stylistyki czy osiągów, ale w swojej kategorii pojemnościowej i funkcyjnej może on, podobnie jak I D trzy, być punktem odniesienia dla innych samochodów, których na rynku za wiele w sumie jeszcze nie ma. Najbliżej mu chyba w tym rozmiarze do Tesli Model Y, który jeszcze w Polsce nie widzieliśmy, ewentualnie do przyszłego konkurenta z Japonii, czyli Nissana Ariya. E, oczywiście nie, nie licząc tu koncernowej konkurencji, czyli Skody Enyaq, która już zadebiutowała i o dziwo jest zupełnie inaczej skonfigurowana i od I D cztery jest wyraźnie droższa.
A ja w podsumowaniu wrócę jeszcze raz do tych matrioszek, o których mówił Zachar, bo owszem, wrażenia podobieństwa trudno uniknąć. Z drugiej strony, dzięki zastosowaniu podobnej technologii można było skalkulować atrakcyjną cenę dla tego samochodu. Podstawowa wersja I D cztery z baterią, która daje zasięg około trzystu pięćdziesięciu kilometrów, kosztuje sto pięćdziesiąt sześć tysięcy złotych. To zaledwie dwadzieścia tysięcy złotych więcej niż podstawowe I D trzy. Jeżeli porównalibyśmy spalinowe Polo i Tiguana, to już ta różnica wynosi około czterdziestu tysięcy, więc ten elektryk staje się jeszcze bardziej atrakcyjny. A kiedy do tego dodamy jeszcze fakt, że sto sześćdziesiąt tysięcy to pieniądze, które trzeba zapłacić za dobrze wyposażonego Fiata pięćset e czy Mini E, czyli generalnie za malucha elektrycznego premium, to efekt matrioszek staje się naprawdę interesujący. A czy I D cztery ma szansę przejąć pałeczkę od Passata i Tiguana i zelektryfikować całe rodziny? Kluczowe będzie przekonanie elektrosceptyków, którzy zawsze podkreślają, że najważniejszy jest zasięg. Tutaj wygląda to już całkiem nieźle, bo wersja Pro Volkswagena I D cztery ma zasięg aż pięćset kilometrów. I to sprawi, że elektrosceptycy zaczną na ten samochód patrzeć jak na coś więcej niż tylko ciekawostkę. Mam też nadzieję, że nasz dzisiejszy test im to ułatwi.